Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Kazik Kaszebe, a dzisiejszy odcinek to z przygotowania do roztrząsania obornika zestawu, to ciągnik jak i rozrzutnik. Jest parę mankamentów, które trzeba usunąć. No oraz, no wiadomo, serwis taki, może Wam się coś przyda, żeby samemu coś porobić czy coś. Yy, postaram się Wam pokazać jak najwięcej w tym odcinku takich rzeczy, żeby yy, coś, co Wam się przyda. A więc zaczynając od tego, zaczynajmy od tego, że trzeba wymienić listwy. Listwy takie, o, tutaj podające obornik na adapter. Naciągać, naciągnąć trzeba wszystkie łańcuchy, bo są już luźnawe. Sprawdzić wszystkie koła, takie te, e, jakby to powiedzieć, prowadzące oraz napędowe, ale to za chwilę wszystko. Sprawdzić ciśnienie w oponach, przesmarować wszystko, wszystkie e, punkty smarne. Wałki są w dobrym stanie. Zawsze wszystko myte, ale zobaczcie, wstał pod taką śliwką i wszystkie śliwki wpadły. Teraz się kwas wytwarza i wszystko gnije, aż smród taki straszny. Eee, docelowo chyba jeszcze będą jakieś światło zakładane, no ale to zobaczymy, bo się poruszamy po drogach publicznych, no i te odblaski to jest za mało, ale przydałyby się jeszcze światła, więc chyba jeszcze światła będą też dołożone. No niestety trzeba. Co tu dalej mogę powiedzieć? To łożysko było w zeszłym roku wymienione, jak i to koło jedno. To tu koło. To było wymienione w zeszłym roku. Nie wiem, czy będzie widać. No, bo było już wyrobione, przeskakiwała taśma. Zobaczcie, tam jest też brak jednej listwy. No i ogólnie trzeba wszystko przejrzeć. Tu jest mało powietrza, ale ta opona chyba będzie do wymiany. Yy, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Wszystko przesmarować. O, wąż. Wąż jest do wymiany. O, jest tu przecięty. O, jest przecięty wąż. Jest do wymiany. Węże te są dobre. I jeszcze ta końcówka. Ta końcówka jest też do wymiany, bo ona syczy. Tu kiedyś było chyba coś uderzone, czy coś zahaczone było. I ona podczas pracy syczy. No ale wiadomo, nie może uciekać powietrze, bo powietrza jest zawsze mało w układzie pneumatycznym, jak się dużo jeździ po górach. Tak więc to muszę wykręcić i biorę wszystko, kupuję i składam. Dobra, biorę się do roboty. No i dobra, zaczynam od wykręcenia tego przewodu. Niestety nie mam żadnej tutaj żadnego zmywacza, żeby to przemyć, a przydałoby się, że ten syf nie szedł. Tylko teraz jak to się zdejmowało? O, zobaczcie, to się wciska do środka i zwalniamy ten, ten zacisk. Nie wiem, czy czasem tego przewodu nie wezmę od razu, trochę więcej, żeby go też wymienić. O, tutaj wykręcić to trzeba całą tą, o, ciach. To trzeba tu zdemontować.
Bok.
Co jest?
Jedziemy?
Jedziemy. Filip się niecierpliwi, bo jedziemy po części. Musimy kupić listwy, tę końcówkę.
I będziemy dalej działać. O. I wykręcone.
Ty, a od czego są te sworznie?
Jakie?
Te dwa.
Te są moje, to są moje.
Ten nie, ten jest od gwiazdowej.
Nie, ale ten jest o ten. Ten jest mój, ja go włożyłem. Jesteś w ukrytej kamerze.
Masz zawleczkę. Zawleczka dwa tysiące, tylko nakrętkę tutaj. Bednary Agro Show dwa tysiące dwadzieścia jeden.
A jak było na Bednara, Filip?
Prima Sort.
Było fajnie, nie?
Chciałbym coś zapamiętać, ale nie pamiętam. <laughs> Nie, dokierowałem.
<laughs> No.
Z chłopakami byliśmy.
Ale fajnie, trochę było ciężko, ale dało radę, nie Filip?
Jakbyś był, to byś wiedział.
No.
Wątroby ich łatwo nie miały.
Jo, co my jeszcze tu mam do zrobienia?
No co, to masz do tele, po telistę trzeba jechać.
To mam. Listwy, wąż.
Wąż, tyle.
Czekaj, coś tu? Tu nic, no ewentualnie to się umyje go po tym, po gnojo, gnojowaniu. Dobra, jedziemy po części. Za chuj głupi. Części już są zakupione. Mała improwizacja z tą złączką, bo niestety nie dostaliśmy takiego gwintu, jaki chcieliśmy, bo tam jest mm, dwadzieścia dwa razy półtora, a nigdzie nie mogliśmy dostać takiego tutaj, żeby było dwadzieścia dwa razy półtora, to niestety trzeba było wziąć taką, jak to jest? To jest chyba nypel, mufa i takie coś. I będzie wszystko skręcone. Trochę kombinacji, ale będzie działać. Teraz wszystko to trzeba uszczelnić, to pakuję ładnie uszczelnię. O, dostałem taki mały prezent. Ciach. Bluzkę i czapeczkę. Także dziękujemy. Wąż się wymieni, tą złączkę, wszystko się ładnie wymieni, będzie wszystko elegancko. O, teraz trochę konopi do uszczelnienia. O, ciach. To można nadmiar urwać. Ładnie pastą do gwintów zasmarować. O, teraz o. Tak. Mufy można wkręcić. O, jedna strona. Tutaj co prawda jest jakiś klej do gwintów, ale chyba dam trochę w razie W, żeby było wszystko szczelne. O, ciach. Takie o, takie syfki, kołtuny to wek. O.
W taki sposób. Trochę pasty. Super. Mhm. O. Kolejny element. I zawsze jest taki patent na nawijanie tych konopi, że w tym samym kierunku trzeba je nawijać, co będziemy wkręcać, żeby to się jeszcze nam bardziej zazębiało, aniżeli żeby, bo jeśli będziemy w drugą stronę, jakbyśmy to w tą stronę obwijali, to wkręcając będzie to się wszystko suwać, a tak to się będzie wszystko ładnie zazębiać. O, tutaj też trochę. Pewnie co nieco niektórzy powiedzą, że to jakiś stary archaiczny patent na uszczelnienie takich oto złączy gwintowanych, że teraz to tylko teflon i w ogóle. Ale wam powiem, ja teflonu nie uznaję z tego względu, że on jest taki śliski i się ślizga i nic więcej. A na te konopie to jestem pewien. O, i od tej strony przykręcam i to się wszystko nam ładnie stopniowo z jednakową siłą dokręca. Na przykład ten gwint będzie dokręcony, to już ten będzie się skręcał i tak po kolei wszystko się będzie ładnie skręcało. A tutaj nam nic nie przeszkadza, że jest dłuższe. Tu ogólnie można było zamiast tej mufy zastosować trójnik i tutaj można było jeszcze założyć szybko złącze takie do pistoletu. Czy coś przedmuchać, czy coś. Zawsze to fajna sprawa taka, ale to może na zawsze wymienić. O, ciach, się ładnie skręca i jest super. Teraz tylko wystarczy wdusić wąż. Ten wąż chyba też będę musiał wymienić, bo on już był skracany i trochę tak dupowato to wygląda. Teraz odpalimy. O Jezu. Lusterko jest na luzie. Pomału. O, jest. No jest. Włączamy sprężarkę. O.
Nabija powietrze. W to gniazdo powinno być. Nie ma nic jeszcze. Ale jeszcze o czym trzeba pamiętać, to żeby co jakiś czas o wcisnąć ten grzybek, żeby cały ten kondens zleciał. A, ręcznie zaciągnięte, to tu nie poleci powietrze. Ale zobaczymy na zegarze. O, już prawie jest. Zobacz, jak szybciutko nabiło. Dosłownie ile minuta? Już jest nabite. O, dobra, gasimy. O, nic, nic nie syczy, jest wszystko elegancko. No i jedna już z awarii usunięta. Teraz kolejna awaria to przewód, ale muszę iść po śrubokręt. Kurde, mógł być trochę krótszy ten wąż, ale będzie ok. Dobra, powinno działać. Teraz tak. Teraz jak to wpiąć, żeby to działało? O, gra. Teraz trzeba włączyć ciągnik. Działa. O. Zobaczmy, czy działają hamulce. Ach, kurde, sprzęgło nie będzie. Coś tam działa. No i gucio. Co prawda mało jeszcze powietrza jest, ale sprężarka już sobie da z tym radę. Wszystko działa jak należy. No i dobra, gasimy. Teraz bierzemy się za listewki. Dobra, wszystkie punkty smarne, przesmarowane łącznie z turem, rozrzutnica wysmarowany. Teraz zobaczymy, co tu się dzieje. Ciśnienie trzyma, czy się nie trzyma?
No jest to, o czym mówiłem. Te listwy takie poprzegnite. O, te tu się i tak pourywają niedługo, więc je trzeba zawczasu wymienić. Ta tu listwa jest do wymiany. Ta. Tak więc tu jeszcze. Ta nie wiem, czy wytrzyma, czy nie. To jeszcze w miarę coś tam trzyma. Są gorsze. Ta. No zobaczymy. Ta tu nic nie trzyma. Dobra. Biorę się za robotę. Listwy te, co były uszkodzone, są powymieniane. Było parę ich do wymiany. Ale przy okazji tego, że mi się rozpięła jedna złączka, była uszkodzona, to od razu skrócę łańcuch, bo ta strona jest mocno wyciągnięta, już tam praktycznie regulacji nie ma.
To od razu skrócę łańcuch o jakieś dwa trzy ogniwa. Popuszczę napinacze, ściągnę to wszystko, zepnę. Powinno być ok. Jedna listwa wtedy będzie usunięta, bo jeśli będzie tutaj raz, dwa, trzy ogniwa, to tutaj za to będzie zahaczać. To dosłownie jedno koło drugiej listwa będzie bez sensu, tylko tu jeszcze obciąć ten wąs i tak jak tam. I powinno być wszystko ok. Ja się biorę dalej do roboty. Dobra, przechodzimy. Ciach. O, te tu napinacze popuszczamy. O nie wiem, czy coś będzie, czy będziecie coś widzieć. To by trzeba było najpierw by się przydało posmarować, bo to wszystko jest skorodowane. Kurde, to by trzeba było jakoś spenetrować najpierw. To bez sensu jest takie kręcenie. Nie, nie, nie ma sensu. Można powiedzieć, że rozrzutnik już przygotowany. Wszystko naciągnięte. Tutaj tej strony nie skracałem, tylko naciągnąłem, naciągi poprawiłem. Tutaj wszystko zostało nasmarowane. Wszystko jeszcze muszę te gwinty wziąć tawotu, naładować tawotu, żeby tu już korozja nie wchodziła w to, żeby to zawsze można było ruszyć. Eee, chciałem skrócić o trzy ogniwa, no ale wyszło inaczej. I skróciłem trochę więcej. O, jeszcze muszę taką spinkę nową dorobić. Tutaj nie mam nic takiego, będę musiał u siebie dorobić, to jutro założę taką nową spinkę. To dorobię z takiej blachy. To, a taki fragment został skrócony łańcuch. To jest dwa, cztery, pięć i szóste to pocięte ogniwo, to sześć ogniw został skrócony łańcuch. I tak to właśnie się prezentuje. Muszę jeszcze zobaczyć do tej opony. Ta opona była kiedyś łatana. Ta opona chyba jest już ogólnie to chyba śmietnik, bo ona ma taką dużą łatę dane. Bo ona była chyba kiedyś rozcięta. Czy to była tamta? Nie, to była ta. Tak więc zobaczcie, tak się to prezentuje. Tu kiedyś mi to właśnie to, to koło poszło i cała taśma się wykręciła i niektóre listy są trochę powykręcane. No ale działa, działa. Tak się prezentuje cała taśma. Wszystko jest już zrobione, złożone. Jeszcze tylko muszę te, te jedno zapięcie tutaj też zabezpieczenie włożyć i można śmigać już w pole. Wszystko przesmarowane. A tu jeszcze tą tawotniczkę muszę wykręcić, wkręcić nową, przesmarować tak jak tutaj. I to by było na tyle. Wszystko przesmarowane, hamulce przesmarowane. Łożysko to w zeszłym roku też od razu wymieniłem, bo trzasnęło. To było przez cztery, ile my go mamy? cztery, pięć albo i sześć lat mamy. To była jedyna awaria tego rozrzutnika właśnie, że trzasnęło to jedno koło napędowe taśmy. A taką został zakupiony. Myślę, że wtedy jak na tamte czasy go kupiliśmy, że w tych pieniądzach teraz się na... no kupi szrota, a ten tu był świeżo po remoncie. No tylko teraz już no wiadomo, ta farba taka by jest jaka jest. Trochę poschodziła, ale jest ok. Mieliśmy kiedyś Belarusa dziewięćset pięćdziesiąt dwa kropka cztery.
To wam powiem, niby trochę mocniejszy ciągnik, ale nie radził sobie z tym rozrzutnikiem, nie radził. A tutaj ten Ursusik sobie radzi. Może jest trochę, nie ma tego momentu obrotowego, bo to chyba jest trochę chyba nadmniejszy silnik, ale nadrabia skrzynię, skrzynię biegów nadrabia i no sobie radzi fajnie z tym rozrzutnikiem. Co tu mogę wam wiele jeszcze powiedzieć? No już to by było na tyle. Wszystko przygotowane, węże porobione, nieszczelności usunięte. Myślę, że będzie się wam podobał odcinek. A jeszcze mam jeszcze jedno takie pytanie. Czy wiecie może, e, gdzie, czy można kupić takie obudowy tych wałków? Bo chciałbym tutaj nową obudowę założyć, bo ta już jest taka pokiereszowana i fajnie by było taką nową tu założyć, żeby to było wszystko takie na tip-top bezpieczne. No i tyle, nie? A więc co? Ja się będę z wami powoli żegnał. Chyba następny odcinek już będzie chyba z wywozu obornika, więc jeśli macie jakieś sugestie, jakieś ciekawe plany na kolejne odcinki, no to dawajcie znać w komentarzach, a ja postaram się zrealizować co mogę. Tak więc do następnego odcinka, cześć.